Na środek, nie na torze, na środku masz stać. W imieniu Wielkiej Armii Republiki i 212 Batalionu Szturmowego zostajesz osądzony o zdradę na rzecz 104 Legionu i zostaniesz za to ukarany karą śmierci.
Przepraszam.
Jakieś ostatnie ostatnie słowa?
AW 104.
Musimy udokumentować jego śmierć i wysłać zdjęcie naszemu władcy i królowi.
<laughs> Wyślijcie cały film od razu.
Beskarowi drugiemu.
<laughs> Wyślijcie
Delikwencie. W imię Wielkiej Armii Republiki i 212 Batalionu Szturmowego zostajesz zlikwidowany za zdradę przeciwko...
Tak. A mogę ostatnie słowo?
Daj mi dokończyć. Za zdradę 212 Batalionu Szturmowego.
Dobra.
Zlikwidować! Nie ma ostatnich słów.
Jestem gąbeczką.
Gazowanie! Zgiń w męczarni.